Zaplanuj swoją zawodową przyszłość z Wydziałem Nauk Inżynieryjnych Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu. Wydział Nauk Inżynieryjnych ma siedzibę przy ulicy Zamenhofa 1A. Kształci studentów na czterech kierunkach. Oferuje studia inżynierskie na kierunkach mechatronika, informatyka, inżynieria produkcji, transport i logistyka oraz studia magisterskie na kierunkach mechatronika, informatyka oraz zarządzanie i inżynieria produkcji. Zajęcia prowadzone są w dobrze wyposażonych salach audytoryjnych oraz laboratoriach, m.in. Laboratorium Inżynierii Środowiska, gdzie studenci mają możliwość samodzielnych pomiarów związanych z temperaturą i bilansowaniem zużycia energii w różnego rodzaju substancjach i urządzeniach technicznych, a ponadto mogą przeprowadzić analizę jakości próbek środowiskowych. Laboratorium Inżynierii Materiałowej, wyposażone w nowoczesne stanowisko do zaawansowanych badań materiałowych przy wykorzystaniu skaningowego mikroskopu elektronowego. Laboratorium Mechatroniki Pojazdów Samochodowych i Laboratorium Mechatroniki i Systemów Informatycznych Pojazdów, gdzie prowadzone są zajęcia ze studentami obejmujące m.in. badania układu zasilania silnika o zapłonie iskrowym. Laboratorium Technologii Przyrostowych, gdzie znajduje się kilka profesjonalnych urządzeń do druku 3D. Sale komputerowe przystosowane do laboratoriów ćwiczeń i projektów tworzą środowisko, które sprzyja praktycznemu uczeniu się i zdobywaniu doświadczenia w dziedzinie informatyki. Kierunek mechatronika jest odpowiedzią na zapotrzebowanie lokalnego i ogólnopolskiego rynku pracy na specjalistów tej przyszłościowej branży. Studenci tego kierunku w ramach studiów pierwszego stopnia mogą wybrać grupę zajęć specjalizacyjnych z zakresu mechatroniki stosowanej lub mechatroniki pojazdów samochodowych. Z kolei na studiach drugiego stopnia mogą się specjalizować z zakresu mechatroniki w systemach produkcyjnych, mechatroniki w transporcie i logistyce lub bionika w systemach mechatronicznych. Studenci kierunku mechatronika nabywają umiejętności projektowania maszyn i systemów technicznych, modelowania komputerowego CAD, diagnozowania systemów, programowania sterowników i robotów przemysłowych oraz uwzględniają aspekty ekologiczne w przemyśle. Absolwenci kierunku mechatronika są przygotowani do podjęcia zatrudnienia w różnych gałęziach przemysłu i usług, szczególnie tam, gdzie systemy charakteryzują się wysokim stopniem zautomatyzowania i zrobotyzowania. Inżynier mechatroniki to odpowiedź na wyzwania przemysłu 4.0. Inżynieria produkcji to kierunek studiów o profilu praktycznym na Wydziale Nauk Inżynieryjnych. Na kierunku inżynieria produkcji są kształceni inżynierowie, a ich kwalifikacje są dostosowane do zapotrzebowania przemysłu, przede wszystkim lokalnego. W procesie kształcenia studenci poznają metody i systemy komputerowe stosowane w projektowaniu maszyn, urządzeń oraz procesów technologicznych. Studenci kierunku inżynieria produkcji kształceni są w zakresie inżynierii ekoenergetycznej, co obejmuje planowanie, projektowanie i nadzór procesów powiązanych z energetyką. Absolwenci kierunku są w szczególności przygotowani do pracy w dziedzinie energetyki z nastawieniem ekologicznym, jak również w jednostkach projektowych, obsługi i produkcji systemów ekoenergetycznych w jednostkach gospodarczych oraz administracyjnych. Kształcimy też specjalistów z zakresu inżynierii mechanicznej, co obejmuje planowanie, organizowanie i kontrolę procesów technologicznych powiązanych z mechaniką techniczną.
Studenci nabywają zaawansowaną wiedzę inżynierską m.in. w zakresie metod komputerowych stosowanych w projektowaniu maszyn i urządzeń oraz procesów technologicznych, mechaniki technicznej, wytrzymałości materiałów, organizacji systemów wytwórczych, jak również organizacji systemów zapewniania jakości. Tak uniwersalne kwalifikacje absolwenci kierunku inżynieria produkcji uzyskują dzięki odpowiedniemu programowi studiów, dostosowanemu do wymagań przemysłu. Absolwenci pierwszego stopnia kierunku inżynieria produkcji mają możliwość kontynuacji studiów na drugim stopniu, kierunku zarządzanie i inżynieria produkcji, który obejmuje zagadnienia z zakresu inżynierii mechanicznej, inżynierii środowiska, informatyki i mechatroniki. Kierunek informatyka, obejmujący szeroki zakres wiedzy teoretycznej i praktycznej, które są kluczowe w dzisiejszym dynamicznym środowisku informatycznym. Nasi wykwalifikowani wykładowcy przekazują nie tylko teoretyczne podstawy informatyki, ale także praktyczne umiejętności, które są niezbędne w dzisiejszym dynamicznie aktywnie rozwijającym się świecie IT. Studenci mają możliwość eksperymentowania z różnymi technologiami, tworzenia aplikacji mobilnych i stron internetowych. Poznają metody uczenia maszynowego i sztucznej inteligencji. Współpraca z lokalnymi firmami i instytucjami pozwala na zdobycie praktycznego doświadczenia zawodowego już podczas studiów. Program studiów skupia się na praktycznym podejściu do nauki, a także rozwoju umiejętności zespołowych i kreatywności. Studenci mają możliwość realizacji projektów badawczych, uczestnictwa w praktykach w renomowanych firmach oraz rozwijania własnych pomysłów. Kierunek transport i logistyka wychodzi naprzeciw dynamicznemu rozwojowi regionalnemu sektora transport, spedycja, logistyka, zapewniając obsadę wysoko wykwalifikowanej kadry specjalistów w branży transportu oraz logistyki, którzy potrafią łączyć nowoczesną wiedzę i umiejętności inżynierskie z umiejętnościami menedżerskimi. Studenci tego kierunku w ramach studiów pierwszego stopnia mogą wybrać grupę zajęć specjalizacyjnych z zakresu inżynieria transportu i spedycji, które umożliwiają zdobycie kwalifikacji zakresu funkcjonowania, działalności i rozwoju przedsiębiorstw branży logistyczno-transportowej z uwzględnieniem zagadnień technicznych, ekonomicznych, społecznych oraz prawa, logistyki procesów produkcyjnych, podczas których studenci uzyskują wiedzę i kwalifikacje potrzebne do projektowania i realizacji procesów transportowych i logistycznych, w szczególności właściwych dla produktów wytwarzanych w procesach wielkoseryjnych z wykorzystaniem zrobotyzowanych linii produkcyjnych. Absolwenci kierunku transport i logistyka mają możliwość kontynuacji kształcenia na naszym wydziale na studiach drugiego stopnia na kierunku mechatronika w grupie zajęć specjalizacyjnych mechatronika w transporcie i logistyce. Studenci Wydziału Nauk Inżynieryjnych mają również możliwość realizować swoje pasje naukowe i zainteresowania w kilku kołach naukowych. Absolwenci naszego wydziału posiadają kompetencje związane z ukończeniem kierunków studiów, ale również ogólną wiedzę inżynierską. Potrafią określić kierunek dalszego uczenia się, a także realizować proces samokształcenia, co pozwala im na dostosowanie się do bieżących potrzeb rynku pracy. Zapraszamy! Wybierz kierunek dla siebie. Dołącz do naszej społeczności pasjonatów technologii.